Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię Wam historię zaginięcia, bardzo tajemniczą i smutną. Może nie jest długa, ale myślę, że warto o niej opowiedzieć. Więc zapraszam Was do wysłuchania. Przenieśmy się do Stanów Zjednoczonych, a dokładnie do miasta Bethany, które znajduje się w stanie Missouri w hrabstwie Harrison. Jest to miejscowość raczej rolnicza, położona jakby w północno-zachodnim rogu stanu Missouri. Bethany liczy nieco ponad trzy tysiące mieszkańców i chociaż populacja jest niewielka w porównaniu z pobliskimi dużymi miastami takimi jak Kansas City i Des Moines, które są oddalone ponad godzinę drogi od Bethany, to ze względu na lokalizację bezpośrednio przy autostradzie międzystanowej i trzydzieści pięć i drodze krajowej sześćdziesiąt dziewięć, w Bethany znajdują się sieci restauracji, takie jak Subway i McDonald's, a także jedyny sklep Walmart w promieniu trzydziestu mil. A teraz przenieśmy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. W tamtym czasie w tym mieście nie było problemu z noclegiem, gdyż w okolicy znajdowało się kilka moteli. Na przykład jednym z nich był motel o nazwie takiej samej jak miejscowość, w której się znajdował, czyli The Bethany. I był to niewielki obiekt z zaledwie osiemnastoma pokojami. Wcześniej znajdowało się tam lodowisko, które zbudował James Wardrip, zwany Togi, miejscowy stolarz. Ale w pewnym momencie postanowił je przebudować, gdyż lokalizacja była idealna właśnie na motel. I ta decyzja była strzałem w dziesiątkę, ponieważ biznes świetnie się kręcił. Togi Wardrip, właściciel, był także weteranem sił powietrznych i kojarzył się każdemu z takim rasowym kowbojem. Ale gdy ukończył sześćdziesiąt dwa lata, postanowił przejść na emeryturę, a motel przekazać najstarszej córce Janet. Córki miał dwie, ale młodsza Judy mieszkała w tym czasie w Kansas City. Tam ukończyła college i pracowała w dużym motelu. Ale po jakimś czasie zwolniła się i postanowiła wrócić do Bethany, aby pomóc siostrze w zarządzaniu motelem. Więc ich ojciec mógł spokojnie odpoczywać na emeryturze, bo wiedział, że motel jest w jak najlepszych rękach. Togi zamieszkał w Corpus Christi w Teksasie. I w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku przyjechała do niego na kilka dni w odwiedziny dwudziestodziewięcioletnia córka Judy. Bardzo miło tam spędzała czas, ale dziewiątego grudnia musiała wracać, by odciążyć siostrę, która została sama w motelu, więc zapewne była już bardzo zmęczona. Siostry pracowały tam na zmiany i mimo niewielkiej ilości czasu Judy poznała chłopaka, którym był Irvin Pawlak, rozwiedziony spawacz z Teksasu. Był on także sporo starszy od niej. I ojciec Judy nie przepadał za nim, nie lubił go. Ale ona nie zwracała na to uwagi i dalej się z nim spotykała. Judy była uśmiechniętą, drobniutką blondynką, uwielbiała jazdę na motocyklu i kochała zwierzęta, więc posiadała psa o imieniu Muppet. I rankiem dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku przyszła do pracy właśnie ze swoim zwierzakiem. Z siostrą Janet dosłownie minęła się, gdyż ta wczesnym rankiem pojechała do Kansas City na zajęcia z fotografii i planowała wrócić dopiero późnym wieczorem na swoją zmianę. Więc gdy zbliżała się ta godzina, Janet pojawiła się w motelu, ale nigdzie nie mogła znaleźć Judy. Sprawdzała w biurze, w pokojach, nigdzie jej nie było, więc zaczął narastać w niej niepokój, strach. Czuła, że coś złego musiało się jej przydarzyć, gdyż jej siostra nigdy tak nie znikała bez słowa, była bardzo sumienna i pracowita. Janet przeszło przez myśl, że może po prostu poszła na spacer z psem, ale pogoda za oknem była nie za bardzo sprzyjająca, więc odrzuciła tę myśl. Ale przecież mogła pojechać coś zjeść, gdyż czasem tak robiły. Tylko problem w tym, że jej auto stało na parkingu przed motelem, więc to odpadało. Poza tym nie zabrała ze sobą torebki, ona ciągle znajdowała się wewnątrz budynku. Nie zniknęły także pieniądze oraz broń, którą dziewczyny trzymały w szufladzie. Czyli wszystko było jakby na miejscu, ale po dziewczynie śladu nie było. Jedyną rzeczą, która rzucała się w oczy, była niedopita filiżanka kawy oraz włączony telewizor w pokoju, który najprawdopodobniej Judy wtedy sprzątała. Zatem co tam się wtedy wydarzyło, że dziewczyna tak nagle zniknęła? Janet nie zwlekała i od razu udała się do miejscowego biura szeryfa, by zgłosić zaginięcie siostry. W kolejnych dniach rozpoczęły się intensywne poszukiwania Judy. Policja przeszukała dokładnie motel, nawet zamrażarki, pobliskie jezioro. Zostali przesłuchani także goście wynajmujący pokoje w motelu. Ale ani jeden z nich nie podał żadnych istotnych informacji pomocnych w wyjaśnieniu tego, gdzie Judy może być lub co mogło ją spotkać. Nikt nie słyszał niczego niezwykłego tamtejszego dnia, żadnych krzyków Judy czy szczekania jej psa. Na terenie motelu nie było żadnych śladów walki, krwi. Wszystko wyglądało tak, jakby Judy po prostu po cichu wyszła z psem lub rozpłynęła się w powietrzu, bo żadnych śladów nie było. I wszystko to trochę tak tajemniczo, a nawet przerażająco wyglądało. Gdy ojciec Judy dowiedział się o jej zaginięciu, to natychmiast wsiadł do samolotu i przyleciał do Bethany.
W samolocie podobno tak bardzo to wszystko przeżywał, że się nawet rozchorował. Cały lot przepłakał, nie przestał nawet w aucie, gdy jechał do ich domu. W ciągu następnych kilku dni rozprowadzał tysiące plakatów w północno-zachodnim Missouri, mając nadzieję, że może znajdzie się ktoś, kto poda jakąś wskazówkę, która pomoże ustalić, co stało się z Judy. On sam miał przeczucie, że jego córka nie odeszła z własnej woli i musiała zostać uprowadzona. W późniejszym czasie Togi Wardrip na stałe przeniósł się z powrotem do miasta Bethany, by wspierać i pomagać córce Janet. Ale na samym początku Janet musiała sama zarządzać motelem, co było dla niej bardzo ciężkie, a problemy tylko narastały, co stawało się nie do zniesienia. Na przykład dlatego, że jeszcze przed zaginięciem Judy brała udział w kolizji drogowej. Dziewczyna nie była ubezpieczona, a sprawa znalazła się w sądzie. I pomimo to, iż Judy zaginęła, pozwany w sprawie zdecydował się kontynuować spór, przez co Janet była zmuszona podpisać ugodę. I był to dla niej naprawdę trudny czas. Mijały tygodnie, a Judy nie było. Nie wróciła. I nikt nie potrafił wyjaśnić, co mogło jej się przytrafić. Przypuszczano, że być może została porwana przez kogoś, kto zatrzymał się na chwilę ciężarówką przy motelu. Było to miejsce przy samej autostradzie, więc co chwilę jakieś ciężarówki się tam kręciły. Tylko czemu ten ktoś zabrałby także psa? A poza tym przecież ktoś by coś pewnie zauważył, usłyszał, a tu nic. Ani jedna z osób wtedy tam przebywających nie słyszała żadnych krzyków, ani nie widziała żadnej podejrzanej osoby kręcącej się wokół motelu. Być może nie zwracali oni wtedy uwagi na niektóre osoby, gdyż był to motel, więc większość osób się tam nie znała i co chwilę pojawiał się ktoś nowy, nawet tylko po to, by zrobić sobie postój, zatrzymać się na chwilę. Niektórym przez myśl przechodziło, że może Judy postanowiła popełnić samobójstwo. Twierdzili tak, gdyż jej cierpiąca na depresję matka kilka lat wcześniej targnęła się na własne życie. Ale w tym przypadku nie było podstaw, by tak sądzić. Judy nie miała depresji, nic przynajmniej na to nie wskazywało. Była pogodną osobą. Kupiła nawet już prezenty świąteczne z okazji zbliżających się świąt, więc zapewne planowała je spędzić z rodziną. No chyba że stwarzała tylko takie pozory. Siostra Judy jest przekonana, że ktoś musiał stać za jej zniknięciem. Na pewno nie odeszła tak po prostu sama, by rozpocząć nowe życie, gdyż zostawiła wszystkie swoje rzeczy oraz dowód tożsamości. A poza tym Janet uważa, że gdyby Judy postanowiła uciec, w co tak naprawdę nie wierzy, to i tak w końcu by się z nią skontaktowała.
Obie były bardzo zżyte ze sobą, więc Judy nie dopuściłaby do tego, by Janet przez nią cierpiała. Ta opcja po prostu wydawała się najmniej prawdopodobna. W tym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym pierwszym, minie już trzydzieści siedem lat od jej zaginięcia. I niestety do tej pory nic w tej sprawie się nie zmieniło. Przecież gdyby uciekła, to gdzieś musiałaby być. A gdyby została zamordowana lub też z nieznanych nam przyczyn popełniła samobójstwo, to ciało również gdzieś by się znajdowało. A tutaj nic, zupełnie nic. Wszystko wydarzyło się po cichu, ale żeby ani jednego śladu nie było, ani świadka, to jest zastanawiające. A świadka naprawdę nie było, bo Janet po trzydziestu latach od zaginięcia wypowiadała się, że ani jedna osoba nie zadzwoniła z jakąś choćby najmniejszą wskazówką, informacją. A tu, co dziwne, nikt się nie zgłosił. Jedynie co, to Pawlak, chłopak Judy, zadzwonił do Janet kilka dni po zaginięciu, ale to był tylko ten jeden, jedyny raz, bo już więcej nigdy się nie odezwał. Co jest dziwne i zastanawiające jednocześnie. Nie sądzicie? Bo dlaczego chłopak nie był zainteresowany zaginięciem dziewczyny? No chyba, że mu na niej nie zależało. No ale nawet jakby tak było, to jej zniknięcie raczej powinno go zaniepokoić. Albo to on ma z tym wszystkim coś wspólnego. Wiedział, co się wydarzyło, dlatego unikał jej rodziny. Musiałby jednak wszystko perfekcyjnie zaplanować, by nikt niczego nie podejrzewał, ani się nie zorientował. Może w motelu nic się nie wydarzyło, po prostu zjawił się tam i zabrał ją gdzieś na chwilę. Więc dziewczyna, sądząc, że wychodzi dosłownie na parę minut, niczego nie zabrała, tylko psa, aby nie został sam. Mogło też tak być, że była z nim gdzieś umówiona, możliwe, że gdzieś w pobliżu, więc udała się na to spotkanie. A tam coś złego jej się przytrafiło. Jednak na Pawlaka nie było żadnych dowodów, a jak ich nie było, to i nie można było go o nic oskarżyć. Ale policja podobno bardzo często go nachodziła. A teraz niestety nic nie wniesie już do tej sprawy, bo podobno zmarł. Jego córka natomiast, ale to już dużo później, twierdziła, że nigdy o Judy nie słyszała. To jest bardzo dziwne, bo ojciec by jej nigdy o Judy nie opowiedział, zwłaszcza że dziewczyna zaginęła. Być może naprawdę miał coś na sumieniu. A jeśli nie, to może jakaś inna osoba, którą Judy znała, była w to zamieszana. Idźmy dalej. Wiele osób uważa, że skoro okolica została przeszukana i najmniejszego śladu nie znaleziono, to być może naprawdę ktoś uprowadził Judy i wywiózł gdzieś daleko. Chociaż podobno wiele lat później znaleziono w tamtym hrabstwie jakąś czaszkę, która miała zostać przebadana pod kątem D N A.
Ale niestety dziwnym trafem zaginęła. I to też jest trochę podejrzane. Więc niektórzy sądzą, że ktoś, kto miał udział w tym zaginięciu, jest chroniony przez kogoś z władz, dlatego też tak mało jest śladów. Szkoda także, że nikt z gości nic nie słyszał ani nic nie widział. Więc co stało się z Judy? Czy kiedyś jeszcze się tego dowiemy? Miejmy taką nadzieję. Jednak czas ucieka, już tyle lat minęło. Nawet jej ojcu nigdy nie było dane poznać prawdy, co stało się z jego córką, gdzie jest. Bo zmarł z tą niewiedzą w roku dwa tysiące dziesiątym w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat. I to jest bardzo smutne, że od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego do dwa tysiące dziesiątego szukał córki, co zapewne bardzo źle odbijało się na jego zdrowiu i nie było mu dane zaznać spokoju. Aż strach pomyśleć, ile takich przypadków jest na tym świecie i jak wiele osób przez to cierpi. Jak jeden dzień potrafi zmienić życie w koszmar, który nigdy się nie kończy. Moim zdaniem żadne zaginięcie, żadna niewyjaśniona sprawa nie powinna się nigdy przedawniać. Zawsze trzeba o nich przypominać i robić wszystko, by została rozwiązana. Bo wszyscy zasługują na prawdę i spokój, a sprawcy powinni zostać ukarani. To już koniec tej smutnej historii. Niestety w tej sprawie jest bardzo mało informacji, a myślę, że powinna być lepiej i dokładniej zbadana i rozpowszechniana, by jak najwięcej osób się o niej dowiedziało. I być może kiedyś ktoś coś sobie dzięki temu przypomni, może pojawi się jakiś świadek, który jednak coś widział tamtejszego dnia. To tyczy się zresztą każdej nierozwiązanej sprawy. Trzeba o nich ciągle przypominać, dlatego nawet jeśli jest mało informacji, a odcinek nie będzie za długi, to i tak myślę, że warto go zrobić dla tych zaginionych osób i ich rodzin. Oczywiście nie tylko dla zaginionych, lecz także dla zamordowanych, gdzie sprawcy na przykład nigdy nie ujęto, bo być może dzięki temu pojawią się nowe tropy, ślady i sprawa zostanie rozwiązana, a morderca poniesie zasłużoną karę. A teraz mam takie pytanie. Co według Was przytrafiło się Judy? Może wpadliście na jakiś ciekawy trop? Macie jakiś pomysł? Podzielcie się nim, może przyczyńcie się do rozwiązania tej tajemniczej zagadki. Z dziewczyną przecież coś musiało się stać, gdzieś musi znajdować się na tej planecie. Co wy o tym wszystkim sądzicie? Jak sądzicie, czy ktoś ją uprowadził? Czy sama odeszła? A może to jej chłopak za wszystkim stoi? Ja Wam na dzisiaj już dziękuję. Mam nadzieję, że słuchaliście z zaciekawieniem. Zostawcie łapkę w górę, jeśli tak. Pozdrawiam Was, życzę miłego dnia, miłej nocy. Do usłyszenia.